To wszystko jest pompowane, są te ładne parady i tak dalej, ale za, za tymi wszystkimi pokazami, za tym mówieniem nie stoi realna siła i w sprzęcie, i w ludziach, i w jakości. Znowu kolejna kampania społeczna z takimi mamami jak ty.
Rodzina nie jest dzisiaj modnym, yy, modnym słowem. Tomku, a co myślisz o naszym nowym prezydencie?
Sama masz dzieci.
O potencjalnych zagrożeniach, na które są narażeni Polacy, rozmawiałam tym razem na kanale Kulisy Sukcesu z Tomaszem Drwalem, byłym zawodnikiem M M A, youtuberem.
Jeżeli chcesz być partnerem odcinka lub sponsorem kanału Kulisy Sukcesu, zapraszam do kontaktu. A jeżeli podoba Ci się nasza praca, to możesz nam kupić wirtualną kawę. Link znajdziesz w opisie filmu.
Na swoim kanale zapraszasz różnych e, rozmówców, rozmawiasz na różne tematy. E, jakie Twoim zdaniem są zagrożenia, jakie w perspektywie lat czekają na nas Polaków? Też właśnie chodzi mi o to, żebyś w oparciu też o tych Twoich rozmówców e, coś powiedział. Jeden mówi to, drugi mówi to. Co mówi Tomasz Drwal?
Może tak, wrócę do swoich wakacji, gdzie mam tą zaprzyjaźnioną rodzinę ze Słowenii i pierwsze, co, o co zostałem zapytany, jak przyjechałem, to o to, czy to prawda, że nasza armia jest tak potężna, jak mówią tam u nich i, i mówią tam y, wreszcie y, w Unii Europejskiej. Y, I moim zdaniem pierwsze zagrożeniem jest to, że społeczeństwo nie jest uświadamiane tu i teraz, w jakim stanie tak naprawdę ta armia jest, bo ja przeprowadziłem masę rozmów, mam masę kolegów w wojsku w różnych stopniach i żaden nie powiedział coś, że jest super, nie? Że my jesteśmy gotowi i tak dalej. Nie? Jest wręcz na odwrót, to jest po prostu trochę taki, trochę taki trzydziesty dziewiąty rok, nie? Że to wszystko jest pompowane, są te ładne parady i tak dalej, ale za, za tymi wszystkimi pokazami, za tym mówieniem nie stoi realna siła i w sprzęcie, i w ludziach, i w jakości tych ludzi.
Czyli do Turcji nam daleko, do armii.
Wydaje mi się, że bardzo daleko. No, jak można budować armię, nie mając swojego przemysłu? Jak można kupować tonę zagranicznego sprzętu i amunicji, nie mając własnej produkcji i tak dalej? My cały czas będziemy zależni z zewnątrz od kogoś, a teraz wystarczy spojrzeć na Ukrainę. Jak tam cały czas rękę wyciąga do zagranicznych krajów i się już ta kroplówka powoli zaraz skończy i nie wiadomo, jak to się w ogóle skończy.
Czyli rozumiem, że chcesz powiedzieć, że na ewentualną wojnę przygotowani nie jesteśmy. Jasne. To dobrze, to pierwsze. Te, tego możemy się bać, bo że nie jesteśmy przygotowani pod kątem właśnie uposażenia wojska. Yy, są jeszcze jakieś inne zagrożenia? Są na przykład ze sztuczną inteligencją.
No, obrona cywilna leży na przykład.
Mhm.
No, przecież ja jeszcze miałem w szkole przysposobienie obronne i tak dalej. Jakbyśmy się cofnęli jeszcze dużo wcześniej, to ludzie nie wiedzą kompletnie, co mają zrobić, kiedy coś się wysypie. A ci młodsi to już w ogóle.
To jest kolejne zagrożenie, że, że my nie jesteśmy rzetelnie informowani co i jak, nie? Zresztą powódź rok temu w Kłodzku pokazała, jak państwo pomogło w trakcie powodzi, przed powodzią i jak pomaga do dzisiaj po powodzi. Wystarczy no tam pojechać i zobaczyć, jak to wygląda, nie? Dla mnie też jest ciekawostką, że ten region głosował na aktualną władzę, no to, to też coś pokazuje, jak jesteśmy głęboko podzieleni i zakotwiczono mamy to jak, jakąś, nie wiem, kotwicę, że jednak dalej jest ta ślepa wiara w ten dziwny układ polityczny.
Tomku, a jak, co, jakie jest twoje zdanie na temat sztucznej inteligencji? Czy ona może być zagrożeniem? Czy ona jest zagrożeniem?
To zależy. Ja postrzegam sztuczną inteligencję, to zależy, nie? Dla jednych, dla jednych może być bardzo pomocna, dla drugich może być zagrożeniem. Zagrożeniem może być takie, że ci, którzy z niej korzystają rozsądnie, umią ją wykorzystać, mogą nagle właśnie stać się zagrożeniem dla tych dołów, którzy nie ogarniają tego. To jest temat, który będzie się rozwijał, nie wiadomo jak to się skończy, ale jak gdyby w wymiarze takim społecznym, no wiadomo, że jak to niektórzy mówią, tych mądrzejszych jest więcej niż, niż tych mniej mądrych, nie? I, i to, to może być zagrożenie dla tych właśnie, którzy tam no nie chcą po prostu iść z tym rozwojem.
Ostatnio gościłam pana Witolda Gadowskiego. On mówił z kolei właśnie o tej sztucznej inteligencji, że bardzo jest też cenzurowana, że on się na własnej skórze przejechał właśnie, jak, jak jest, jaka jest ideologia też wtłaczana w, właśnie on akurat mówił o czacie G P T, no i, no i mówił, że, że trzeba właśnie też uważać, nie?
Znaczy trzeba to poznać, no ja nie ukrywam, że też się tego uczę i, i widzę już, nie? Potrafię rozpoznać, bo nieraz y, dla przykładu wyświetlają się tam jakieś różne rolki i tak dalej, gdzie ludzie co, o coś pytają i on odpowiada, jak to zweryfikować, nie? Wystarczy to samo zapytanie na swoim czacie G P T wpisać, totalnie co innego wypluje i się okazuje, że wpisując mu odpowiednie prompty, on ci może taką treść wyrzucić. No i to jest zagrożenie. Dzisiaj widziałem gdzieś tam y, któryś z tych głównych y, dzienników wrzucił y, takiego deepfake'a, jak tam właśnie jeden z czołowych polityków y, kompletne bzdury opowiada, ale jest to po prostu ciężko w to uwierzyć, nie? Że to już jest ten deepfake i tak dalej. Gdyby nie opowiadał takich kocopołów, jak tam <laughs> w cudzysłowie kręci się wora, to można by było w to uwierzyć, nie?
Tomku, a co myślisz o naszym nowym prezydencie?
No myślę, że dajmy mu szansę. No, no, na razie jest miesiąc czasu i tak już pobił rekord tych wetowania tych ustaw, bo chyba z tego, co gdzieś tam czytałem, to, to, to pobił dwóch poprzednich.
No na razie zapowiada się ciekawie. No, na pewno będzie co, o czym rozmawiać <laughs> przez kolejne pięć lat.
A myślisz, że prezydent Nawrocki dogada się właśnie w niektórych spornych kwestiach z rządem? U, u, ta kohabitacja z, z premierem, czy ona y, może im właśnie pójść dobrze, gładko, czy raczej tutaj będą cały czas starcia?
Wydaje mi się, że będziemy mieli teatrzyk kolejny przez pięć lat i będą przepychanki, bo jedni forsują mm, swoją linię polityczną, drudzy swoją, y, a my za to wszystko będziemy płacić i będziemy mieli o czym mówić przy rodzinnym stole.
No tak, to jest temat dobry, chociaż często doprowadzający do kłótni.
Dzieląc się na tych, tak, dzieląc się na tych, co są za tymi i za tamtymi, ale nikt tak <laughs> dalej nie spojrzy na to z szerszej perspektywy, że może w zasadzie o to chodzi, nie?
A co ty myślisz o tym wecie dotyczącym właśnie wypłaty osiemset plus dla Ukraińców, którzy właśnie tu w Polsce nie, nie pracują?
To generalnie moim zdaniem tego nie powinno być od samego początku i nie byłoby problemu, bo dlaczego niby tak, nie? I tak ta pomoc... Inaczej, Polacy się zorganizowali jak zwykle, pomogli, otwarli dom, otwarli serca. Do momentu, kiedy nie włączył się w tą pomoc polski rząd, wszystko... Zawsze jak rząd się za coś bierze, to wszystko zagruzuje, nie? Bo to by, to by, to, to by na to samo wyszło, nie? Nie trzeba było tutaj żadnych... Ci, co mieli, co chcieliby się ogarnąć tutaj, zainstalować, pracować i tak dalej, to i tak to zrobili, a wiadomo, no jest część grupy ludzi w każdym społeczeństwie, tak zwanych cwaniaczków, żeby się po prostu, jak to się mówi, młodzieżowo przebujać, nie? Na zasiłku.
No to teraz na przykład możemy wziąć pod lupę rynek pracy, gdzie pracodawcy polscy zatrudniający Ukraińców mogą liczyć na przykład na refundację kosztów właśnie takich pracowników, więc gdzie tutaj y, mowa właśnie o, o tym, że może pracodawcy wolą zatrudniać właśnie ludzi z Ukrainy, bo mają po prostu pomoc y, z rządu.
No w ogóle no, jakieś refundowanie, no dla mnie to jest, to, to nie ma się nijak do praw rynku, nie? Takich naturalnych, bez właśnie ingerencji rządu, czy, czy, czy jednego, drugiego i tak dalej. No kurczę, jest praca, albo pracujesz, albo nie pracujesz i tak dalej. Jak nie, no to może jedź gdzieś indziej dalej. W, już w całej Europie wszyscy wiemy, że jednak te, ta pomoc taka socjalna no, w dłuższym czasie nie przynosi efektów, jakby oni chcie, wszyscy chcieli, nie?
Mhm. Tomku, na początku rozmowy pytałam o zagrożenia, jakie twoim zdaniem czekają na nas Polaków. Chciałabym teraz troszkę o zagrożeniach, ale dotyczących młodych ludzi, dzieciaków, myślę, że może już też trochę. Jakie twoim zdaniem są największe zagrożenia w szkołach, ale też i na podwórkach? Ja ostatnio rozmawiałam z kimś i to mnie przeraziło, podał jakieś tam dane, że około, ja tych danych nie sprawdziłam co prawda, ale że około sześćdziesiąt procent młodych osób sięga już po narkotyki.
No, telefon, brak znajomych, brak kontaktów, więzi społecznych i tak dalej. No, to tak się musi skończyć, nie? Komunikacja przez Messengera i różne inne komunikatory, no to, to, to jest zagrożenie. To digital zombie, tak się na to mówi teraz, ja to tak nazywam, nie? Że, że dzieciaki potrafią... Ostatnio rozmawiałem z kolegą, który jeszcze pilnuje porządku na tych dyskotekach, to mówi, że nawet już ci starsi, którzy są na tej dyskotece, oni dawniej jak siedzieli w tej loży, to gdzieś tam wspólnie rozmawiali, pili, kłócili się, nawet się bili.
A teraz pewnie w telefonach.
A teraz sobie kręcą filmy i wrzucają od razu na... No, tak wygląda dzisiejsze wyjście na miasto razem na imprezę. No to gdzieś to się musi skończyć jakoś, nie?
Jak twoim zdaniem rodzice powinni reagować, jak mo- mogą temu przeciwdziałać, jeżeli no na pewno mogą?
Jeżeli mówimy o dzieciakach,
O tym, żeby dziecko, bo wiesz, ja ciebie pytam, bo jesteś po pierwsze ojcem, masz dwójkę dzieci, a po drugie też jako zawodnik M M A w naszych poprzednich wywiadach mówiłeś, że spotykałeś się z różnego rodzaju, z różnymi osobami, które właśnie kontakt tam z narkotykami miały, więc jakby myślę, że mógłbyś też z tej perspektywy coś powiedzieć.
znaczy narkotyki były, są i będą, nie? To jest tylko kwestia znalezienia tego klienta albo gdzieś tam zainstalowania się, to to już zostawiam policji. Natomiast jeżeli chodzi o, o, o telefony, no to no bierzmy przykład z innych krajów, skoro tam, nie wiem, w Danii czy w Nowej Zelandii yy, do szesnastego roku yy, życia dzieci yy, nie powinny mieć smartfonów i już na to zrobili ustawę, no to
Da się to zorganizować.
da się to zrobić, nie? I, i kampania społeczna przede wszystkim. No przecież jakbyśmy mieli codziennie przed wiadomościami jakiś spot, kurczę, reklamowy o tym, co z mózgiem małego dziecka robi smartfon i, i scrollowanie, no to może niektórym rodzicom by się głowa otwarła na te rzeczy. Poza tym no, trzeba patrzeć na, na dzieci i obserwować. To jest, to jest jeden problem. Drugim problemem jest takim, że po prostu ci współcześni rodzice są tak zabiegani, yy, tak powiedzmy zakredyceni i tak dalej w tym całym pogoni, w tej całej pogoni za szczęściem, no faktycznie też trzeba zrozumieć, że przychodzi po pracy i jedyne co chce mieć to święty spokój, więc albo to dziecko dostaje telefon, albo nie jest kontrolowane, a tu zabierasz telefon, ale musisz dać siebie. Czyli swój czas poświęcić na to, żeby z tym dzieckiem być, bo, bo to też jest, rzutuje na relacje, stąd później niektórzy idą w jakieś właśnie używki typu narkotyki, alkohol czy inne.
Ja y, powiem z mojego, z mojej perspektywy, z mojego podwórka. Jestem mamą dwójki chłopców. Y, jeden będzie miał w listopadzie trzy lata. Nigdy jeszcze nie widział żadnej bajki, nigdy nie daliśmy mu smartfona, ale przeraziliśmy się z mężem na wakacjach rok temu, gdzie takie małe dzieciaki, nie wiem, one może dwóch lat nie miały, rodzina siedzi przy stole, je y, obiad i po prostu te dzieci siedzą z telefonem.
A rodzice mają spokój z jednej strony, tak, nie? Ale nie ma rozmowy między tą rodziną, a dziecko jest zajęte telefonem i właśnie to jest od tego, od najmłodszego wtłaczane, no to jak już młody człowiek dostaje telefon, no to już później ten, ten telefon ciężko mu będzie zabrać.
Ja byłem na weselu, gdzie byłem świadkiem, jak siedział chłopczyk cztery pięć lat może. Inne dzieci się bawiły, goniły gdzieś tam jak to na weselu, a on sobie siedział przy stoliku, jadł sobie te słodycze, miał takie wielkie słuchawki na uszach i, i cały czas patrzył w tablecika. Nie był kompletnie zainteresowany tym, co się dzieje dookoła i mimo tego nikt nie przyszedł, nie? Słuchaj, może by się pobawił z dziećmi, coś porobił i tak dalej, nie?
Teraz jest też tak, że często rodzice szukają przyczyny, dlaczego moje dziecko krzyczy, dlaczego wpada w histerię. Rozmawiałam jakiś czas temu z takim psychologiem dziecięcym i ta kobieta powiedziała, że właśnie dzieci przez takie właśnie manifestowanie różnymi złymi, powiedzmy, zachowaniami, oni walczą o uwagę. Oni mówią, zobacz mamo, jestem tutaj, a mama jest zajęta czym innym i jakby te, później ma problemy z tym dzieckiem, ale wystarczyłoby też trochę, żeby temu, tego czasu poświęciła temu małemu człowiekowi.
Wydaje mi się, że to właśnie o czas chodzi, nie? I, i dopiero w pewnym wieku rodzice uświadamiają sobie, jak już się dorobili, jak już wychowali te dzieci, jak już dali ten start tym dzieciom w postaci pakietu startowego, mieszkania, samochodu i działającej firmy, to wtedy zaczynają móżdżyć, gdzie popełniłem błąd, ale już wtedy dzieci z nimi nie rozmawiają.
Tak, wtedy jest już za późno. I mówią na przykład, że no na, teraz na wasze dzieci mogę poświęcić czas, na wnuki, bo teraz mam go więcej.
Tak. I, ci, i cisną na wnuki, a ci nie chcą mieć dzieci z kolei, bo chcą żyć.
Tak,
Bo jest taka moda, żeby nie mieć dzieci.
No właśnie, jeszcze temat. Rodzina nie jest dzisiaj modnym, yy, modnym słowem.
No nie jest modnym słowem i no wiesz, no sama masz dzieci, no to sama wiesz, przed nagraniem <laughs> mówiłaś, że naprawdę sobie trzeba tam poukładać życie, nie? I to już zapomnij o podróżach jakichś, zapomnij o jakiejś swoich realizacji pasji i tak dalej, nie? To, to się wszystko w momencie, to trzeba się poświęcić.
Poświę... Chociaż ja ci powiem,
A, a dziewczyny mają moim zdaniem jeszcze gorzej, przynajmniej w tych początkowych okresach, no bo to wszystko jest mama, mama, mama i tyle, nie? Ten ojciec musi gdzieś tam po prostu też zarobić na to, żeby te rachunki popłacić i wszystko na tej matce stoi. Ona cały dzień z tymi dzieciakami. Ojciec przychodzi z pracy zaorany, marzy o tym, żeby się rzucić na kanapę, ewentualnie browara otworzyć, a, ta, a wtedy mama, to teraz twoja kolej. No i tak się tworzą domowe awantury. Kto chce się w to wpakować?
słuchaj, to ja właśnie w inną stronę. Ja to sobie bardzo chwalę to macierzyństwo. Mam małe dzieci, a oczywiście dzieci angażujące i jestem osobą, która się właśnie stara rozwijać. My te dzieci to wszędzie ze sobą bierzemy, gdzie tylko możemy. Nie tak dawno byliśmy, osiemset kilometrów zrobiliśmy, na weekend pojechaliśmy. W jedną stronę czterysta, w drugą czterysta z dziećmi. Staramy się właśnie z nimi spędzać dużo czasu, o czym ty mówiłeś wcześniej.
No wiadomo, jest trudniej, jest to większa logistyka właśnie, jak na przykład nagrywam wywiady, to już kilka wywiadów hurtem, trochę się trzeba zorganizować, ale te dzieciaki to rekompensują. Ja jestem naprawdę zwolenniczką no, posiadania dużej liczby dzieci.
To widzisz, to znowu kolejna kampania społeczna z takimi mamami jak ty, żeby opowiedziały, nie? Że mimo, że jest hardkorowo, to jest ekstra.
To jest ekstra. Ale wiesz co właśnie, a propos, dobrze, że mi przypomniałeś, mówiłeś o tej wcześniej kampanii z tymi telefonami. No są kampanie cały czas, nie pal papierosów, będzie rak, nie? A ile osób pali? Chociaż może, tak jak mówiłeś, kogoś to tym zainteresuje. Dlaczego twoje dziecko cały czas siedzi?
No ale widzisz, kampania jednak moim zdaniem coraz mniej ludzi pali, nie? To, że były te przepisy zrobione, że nie wolno palić w zamkniętych, w restauracjach, gdzieś tam w dyskotekach i tak dalej, to też dużo zrobiło, nie? No, tylko z drugiej strony, no widzisz, człowiek mądre, <laughs> mądre zwierzę wymyślił e-papierosy, nie? No i jest w drugą stronę. No, także no, rynek nie lubi próżni, jak to się mówi, nie? I zaraz ją, tą lukę czymś wypełni.
Książka Kulisy Sukcesu Wystąpień Publicznych dostępna jest w salonach Empik w całej Polsce, w księgarniach stacjonarnych i w internecie. A jeżeli jesteś miłośnikiem słuchania książek, to odsyłam do Storytel, Audioteki i Empik Go. Aby być na bieżąco, kliknij subskrybuj i dzwoneczek.